Siema, jestem Bartek. W tym filmie pokażę Wam moją świnkę morską. Pokażę, w jakich warunkach ona żyje, w jaką ma klatkę oraz powiem Wam, jakie jest rasy i powiem więcej szczegółów na jej temat. Więc polecam zostawić suba, łapkę w górę i polecam zostać do końca shortsa. Dobra widzowie, więc teraz powiem Wam więcej szczegółów na temat świnki. Świnka morska jest rasy Skinny. Jest to rasa, którą tutaj mogę Wam pokazać na ekranie, widać, jak widać. Świnka morska jest rasy Skinny. Jest to rasa, która nie jest naturalną rasą świnki morskiej, bo została ona wyhodowana w warunkach laboratoryjnych. Więc no. Więc teraz pokażę Wam moją świnkę morską i powiem, jak się ona wabi oraz ją ogólnie pokażę. Więc polecam zostać do końca. A widzowie, więc pokażę Wam najpierw klatkę. Jest to plastikowa klatka, która składa się z kilku, którą się składa z mnóstwa części i ma tutaj świnka pełen luksus, mogę wam pokazać. Ma tutaj namiot, hamak, kuwetę, siennik i jedzenie. Żyje ona w fajnych warunkach. Dobra, więc w dalszej części shortsa powiem wam więcej szczegółów. Dobra widzowie, świnka morska wabi się Pepa. Tutaj sobie je siano, jak widać, i fajnie się bawi. Mogę wam nawet wsadzić telefon do klatki, żeby pokazać, co tutaj ona robi. Mogę widzom pokazać tutaj, widzowie. Je sobie tutaj. Świnka morska jest rasy Skinny, jak mówiłem wcześniej. I sobie je. Mogę tu pogłaskać nawet. Co świneczka, co świneczka. No. Dobra widzowie. O, jeszcze takie krótkie podsumowanie. Dobra widzowie, to co? To polecam zostawić suba, łapkę w górę i, i co? I w tym filmie byłoby to na tyle. Elo.